No i mamy dzień szesnasty mojego wyzwania. Powiem wam tak, czas szybko leci, plany są realizowane i to jest dobre, ale te wyzwanie to nie tylko plany, ale też spełnianie tego, co się zaplanowało, więc ja podzieliłem swoje wyzwanie na trzy główne topiki. Pierwszy z nich to było życie prywatne, drugie finanse, trzecie zdrowy styl życia. Dzisiaj trochę o zdrowym stylu życia. Dzień szesnasty, bez cukru. Powiem wam o moich przemyśleniach, bo pierwsze parę dni to były no straszne. Słabo się czułem, po pierwsze. Po drugie, z rana miałem jakieś mroczki przed oczami. Nie wiem, czy to brak nawodnienia, czy naprawdę odstawienie cukru. Po trzech, czterech dniach dopiero zacząłem czuć się normalnie. A teraz już mogę wejść do cukierni i nie patrzeć na pączki. Znaczy patrzeć na pączki i ich nie kupić i nie zjeść. Ja, ja też jestem tego zdania, że w sumie mówię o tym badania, że cukier uzależnia bardziej niż kokaina i prawdopodobnie tak jest, bo to, to co się działo, masakra. No ja potrafiłem zjeść parę łyżek miodu, nie? Jak wracałem z masłem orzechowym. Codziennie. Parę łyżek. Nie wiem, ile jest tam kalorii w jednej łyżce, ale to było naprawdę parę dobrych łyżek, a więc ciężko było ten nawyk przezwyciężyć, no ale już jest teraz dobrze i mam nadzieję, że tak zostanie. A wy macie problem z cukrem? Napiszcie w komentarzu.